Cześć, witam na kanale RyzykFizyk. W ten piękny poranek zróbcie sobie coś do picia, czy tam jakąś przekąseczkę lub bez, jak kto chce. Zestaw podobny do poprzedniego, też 5 zdrapek, też po jednej sztuce, ekstra linie, jedna krzyżówka. Co tu dalej? Różowy diament, tego nie drapałem chyba jeszcze, a może drapałem, nie pamiętam. Na pewno nie drapałem tej zdrapki. Wygraj 100 tysięcy, może wygram, może wygram, zawsze jakaś szansa jest. I walizki pieniędzy też nie drapałem, więc 3 zdrapki numerowe, jedna krzyżówka i jedna zdrapka z symbolami. Zapraszam. Zacznę może od walizki pieniędzy. Zdrapka z liczbami, więc zasady znane, nie ma żadnego bonusa. Mamy liczby wygrywające i liczby, które są przypisane do gry. Będą trafienia lub nie. Wygrywające 18, 33, 47 i 29. A tutaj 24, 41, 43, 47, czyli jest wygrana. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Zawsze coś do przodu. 52, 38, 35, 45. Będzie coś jeszcze, czy nie będzie? Tam pod tą 47 pewnie zwrot. 13 i 12, czyli jedna liczba trafiona. Wow, dwie dychy, no dwie dychy, no proszę, wow. Super, bardzo się cieszę, bo to jest w zasadzie no nie zwrot całego zestawu, ale sporej części, więcej niż połowy. Ok, super, zdrapka na bok. A następny w kolejce różowy diament.
14, 59, 30 i 28. Takie liczby wygrywają. Oprócz liczby jeszcze można znaleźć jakiś symbol, diament, symbol diamentu i też jakaś tam kwota jest do niego przypisana. 36, 49, 52, 57, 43, 16, 22, 47, 53 i 42. Ta zdrapka jest pusta. A szkoda, no zawsze szkoda. Są tu jakieś literki. No nie, nie będę szukał, nieważne. Zdrapka pusta. Kolejna to zdrapka pod tytułem Wygraj 100 tysięcy. No to wygrywam. 16, 6, 33 i 31. A tutaj 1, 32, 12, 30, czyli blisko, tak? Jak zawsze oboki. 0,3, 0,7, 11, 17, 15. Nieźle, nieźli są chłopaki. I 35, czyli 100 tysięcy ominęło mnie szerokim łukiem. Dlaczego? Kontrolnych nie szukam. Nie szukam, bo nie ma po co. Ok. Zdrapa na bok.
I krzyżówa. Lubię krzyżówki, lubię drapać krzyżówki, nawet jak jest przegrana krzyżówka, to jakąś taką mam satysfakcję z tego wydrapywania większą niż z tych liczbowych zdrapek. One mnie troszeczkę za szybkie są, taki szybki rezultat w tym ryzyku przegranej czy jakiegoś tam trafienia. To coś tak nie dla mnie. Krzyżóweczki są bardziej przyjemne, nie wiem jak dla Was. Dobra. Literka B. Drut Tatar Madryt. Futurysta Bar. Tosz. Pozdrawiam Bartoszów. K. Jest OK. Futurysta Rozum i Dekada. Ortalion Tatar. OK. L. Z Ortalion i tylko Ortalion. O. Batory. N. Drut, Tacyt, Madryt. Prognoza, Rozum, Ares Futurysta, Set, Dekada, Tatar, Ortalion. Tu jeszcze jest jedno N. Literka C. Jest Tacyt. Litera Z. Prognoza, Bartosz. No więcej nie widzę. Litera I. Jest Bari. Tylko jedno I, no proszę. Literka T. No ich chyba troszkę jest, na szczęście. Tacyt. Futurysta Set. Bartosz. Agat. Przydałoby się A, zdecydowanie. F. Futurysta. I tylko futurysta. M jest w Rozumie. W Madrycie.
Następna G. Ogar. Kolejna P. O, Tatar oczywiście. Kolejna P. Prognoza jedynie. E. Ewa. Set. Ares. I to by było na tyle z tą literką. A, super. Może coś się urodzi z tego. Batory, Ortalion, Tatar, Agat jest pierwsze słowo. Ogar, Bartosz, Futurysta, Dekada, coś jeszcze, Tacyt i Bar, i Ares, i Oka. Ok, super, są dwa słowa. Oka i Agat. Może coś się urodzi. Literka X, nie ma żadnej. Literka U. Rozum, drut. Futurysta. I ostatnia litera S. Jest trzecie słowo. O, no fajnie, to jest zwrocik. Jeszcze Bartosz, no ale zabrakło R. Kontrolne literki B. Od razu wydrapię kod, jak pamiętam, bo zawsze zapominam i później dostaję opiernicz od pani w kiosku. Ok, czyli jest 3 złote do zestawu, zawsze coś, fajnie, super. I ostatni Grubson to ekstra linie, może tym razem coś się tutaj trafi ciekawego. Kwiat, może po dwa będę drapał. Kwiat i ptak. Jest ptak.
Troszkę ich jest, bardzo fajnie. Za to kwiata nie ma. Kwiata nie ma. Postaram się już tych kontrolnych nie odkrywać, żeby nie psuć zabawy. Rolki i rower, tak na sportowo. Rolki und rower. Jest rower razy dwa. Jeszcze rolki i rower. No jak na razie troszkę lepiej niż w poprzednich ekstraliniach. Dzwon i diament. Dzwon i diament. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. I nie ma, nie ma, nie ma. Okulary i tęcza. Jest tęcza. Tu się rolki schowały. Ok. No i to tyle. Klucz i słoń. Jest klucz. Jest słoń. Kolejny klucz i słoń. I klucz. Popcorn księżyc. Proszę bardzo. Kolejny księżyc. Popcornu nie ma. Jeszcze jeden księżyc. Leżak podkowa. Gdzieś były, gdzieś widziałem. O, popcorn się schował. Czapeczki brakuje, fajnie. Może się trafi. Jest podkowa, jest leżak. Podkowa, leżak, podkowa, leżak. Jest leżak. I jeszcze tutaj. Słońce i klapki.
A klapki gdzieś widziałem. Ale za to nie ma słoneczka, niestety. No szkoda. Dobrze, że za oknem świeci. Gwiazda i serce. Proszę, raz, dwa. Jest gwiazda. Cyk, cyk, cyk. O, tutaj serduszko. No dobra, troszkę jeszcze tych symboli mamy. Może coś się urodzi. Na razie nie jest źle. 23 złote zwrotów. Korona i arbuz. Jest arbuz. Cyk, cyk. Jest też korona. Klapeczki pominąłem. Dobrze, piłka by się przydała na pewno. Byłoby fajnie. Tu jest jeszcze arbuz. Okej. Łódź i balony. Są balony. Jest też łódź. No i tyle. Sakwa, motyl. Jest sakwa. No jeszcze motylek. No i co? Będzie co, czy nie będzie nic? Moneta i lody. Jest moneta, są lody. No i mamy linię. Brawo! Moneta. No tylko ta jedna linia jest, tak? Sprawdzę jeszcze. Łódź. Łódź przegapiłem, no ale to i tak nic nie daje. Jakie symbole nam zostały niezmazane? Biedronka, czapka, piłka, kości, no tego nie mam. Słonik, ale to nic nie wnosi. Biedronka, czapka, piłka, kości, piłka. No dobrze, no jedna linia, fajnie. A co pod linią?
Dyszka, czyli zdrapka zwrócona, czyli 33 zł zwrotu, a cały zestaw był 33 zł, czyli jestem na zero w tym rozdaniu. No i dobrze. Szkoda, że nie na plus. Kontrolne C. No ale 0 to 0, tak? Była zabawa darmowa w dzisiejszy poranek. Trzymajcie się dobrze, dużo zdrówka, pa.